Jak pokonać strach i lenistwo? Czyli takie najczęstsze połączenie: boimy się pierwszego kroku, nowości, ryzyka, ośmieszenia się przed innymi, porażki i wiele innych takich ciekawych wymówek. Dlaczego wymówek? Bo to, co uważasz jako strach, jest jedynie twoją reakcją na informację dostawaną od mózgu. To, że się czegoś boisz, oznacza jedynie to, że tak zakodowałeś lub zakodowałaś sobie w mózgu. Odbierasz przykładowo wystąpienia publiczne jako coś okropnego i się mega stresujesz. Wychodząc na scenę zauważasz, że nic tak naprawdę złego się nie dzieje i strach powoli zanika, a nawet zaczyna ci się to trochę podobać. Tyle, że jest miliony przypadków, gdy ktoś przez ten rzekomo strach nie zaczyna, nie dokonuje swojego pierwszego kroku i tym samym już na starcie odnosi porażkę. Dlatego dla mnie ten strach przed porażką jest czymś mega głupim. Dlaczego głupim? Bo jeżeli boisz się porażki, a nie dokonujesz pierwszego kroku, bo się go boisz, to gwarantujesz sobie tą porażkę w 100%. Więc dlaczego masz się jej teraz w ogóle bać? To jest taki paradoks u człowieka, który bardzo często występuje i niszczy ogromny potencjał każdego z nas. Nazywam się Hubert i słuchasz właśnie podcastu Biznes oczami dwudziestolatka. <laughs> Mogłem trochę wcześniej się przedstawić, ale musiałem już to z siebie wyrzucić. To będzie bardzo ważny dla mnie i mam nadzieję, że również dla Ciebie materiał, bo porozmawiamy dzisiaj o tym, co niszczy wiele możliwości rozwoju ambitnych osób, możliwe, że również Twój rozwój. Jeżeli odpaliłeś lub odpaliłaś ten podcast, gratuluję Ci. Z pewnością zaliczasz się do grupy osób ambitnych. Od kiedy podjąłem swój pierwszy krok, zacząłem się zastanawiać, dlaczego tak wiele osób się go obawia. Wraz z rozwojem mojego biznesu, a w późniejszym czasie również marki osobistej, zaczęły mi napływać pytania na Instagramie i tak dalej od osób, które chcą osiągnąć sukces, ale się czegoś boją. I tutaj możesz wpisać tak naprawdę cokolwiek. Boję się X, nie? Czyli wpisujesz sobie to, czego się obawiasz. To, co cię rzekomo blokuje przed podjęciem się działania, które jest nieodłącznym elementem sukcesu. Wyobraź sobie piłkarza światowej klasy, który kiedyś przechodził obok boiska, popatrzył na nie, nie wszedł na to boisko i powiedział sobie: a boję się tego, może mi się nie udać, nie będę piłkarzem, dlatego idę dalej.
Czy widzisz w tym w ogóle jakiś sens? No nie. A tak jest z większością przypadków obaw, że się czegoś boisz, bo tak naprawdę nigdy tego nie unikniesz. Jedyne, czego możesz uniknąć, to żalu do samego siebie, gdy już powoli będą ci się kończyć sekundy twojego życia. I uświadomisz sobie, że dużo bardziej człowieka boli to, że nie podjął żadnego działania, niż to, że się mu nie udało. Tego nie wiesz. Z perspektywy osoby, która się boi, nie podjęła jeszcze żadnego działania, nie wiesz, czy ci się nie uda, czy ci się uda i zamiast myśleć o tym, powinieneś lub powinnaś po prostu zacząć działać. Nie szukać wymówek jak przegrani już na starcie. Tym samym, wyciągając z tego przydługawego wstępu kluczowy wniosek, wybierasz 100% gwarancję porażki, czyli niepodjęcie działania, lub szansę sukcesu pod warunkiem podjęcia się działania. Oba te wybory wiążą się z trudnościami, ale nie wiem jak ty. Zawsze, ale to zawsze wybiorę tę drugą opcję, spróbuję, jeżeli się coś nie uda, będę szedł dalej i nic mnie nigdy nie zatrzyma. Według stoików, w ogóle stoicyzm to jest bardzo ciekawy temat, ale do czego dążę? Według filozofii stoickiej to, na co nie masz wpływu, nie powinno mieć dla ciebie żadnego znaczenia. Zobacz, jak wiele Polaków i nie tylko, bo w każdym kraju tak to wygląda. Zobacz, ile osób ogląda codziennie telewizję. Ogląda codziennie jakieś wiadomości i 99% tematów, które poruszają ci ludzie w telewizji, we wiadomościach i tak dalej, nie dotyczą tych osób w żadnym stopniu, które to oglądają. Nawet jeżeli dotyczą, to żadna z tych osób nie ma konkretnego wpływu na bieg tych wydarzeń. Żyją zdarzeniami zamiast swoim życiem. Jeżeli mają cięższą sytuację życiową, przykładowo problemy finansowe, nie powiedzą, że to ich własna wina. Nie przyznają się do tego. Zwalą winę w sytuację w kraju, na to, że ktoś inny zawinił, po prostu nie biorą na siebie żadnej odpowiedzialności. Co za tym idzie? Są zależni tylko i wyłącznie od innych, a nie od samego siebie. Dlatego tak ważne jest, abyś w pełni, w 110% brał lub brała odpowiedzialność za każdą swoją minutę życia, od pobudki do pójścia, uwaga, spać. Dzięki temu zauważysz, jak bardzo twoja przyszłość zależy od tego, co właśnie ty robisz dzisiaj. Nie jutro, nie pojutrze, tylko i wyłącznie dzisiaj.
Ponadto stoicy uważali, że spotykające nas nieszczęścia nie mogą nas smucić, bo są przypadkowe. Nie warto się nimi przejmować. Emocjonalne podejście do takich zdarzeń jest bezcelowe i bardziej szkodzi niż pomaga. Jeżeli odetniesz się od skrajnych emocji, będziesz w stanie osiągnąć naprawdę wiele. Decydujesz, jaka będzie twoja przyszłość, dokonując wyborów teraz. James Clear w swojej książce Atomowe nawyki, którą bardzo Tobie polecam, powinna być to obowiązkowa lektura w każdej szkole, wspomina, że wystarczy być 1% lepszym lub lepszą każdego dnia. 1%. I tutaj całkowicie się z tym zgadzam. To nie jest tak, że pewnego dnia się obudzisz, robisz coś i jesteś milionerem czy światowym sportowcem. Aby dojść do wysokiego poziomu, do obranego celu, musisz wykonywać małe, monotonne kroki codziennie, które prowadzą cię do tego celu. Musisz wykluczyć wszystko, co jest dookoła, skupić się wyłącznie na obranym celu. To, co robisz w ciągu dnia, powinno przybliżać cię do tego celu w jak najkrótszej drodze. Jak od punktu A do B. Wyobraź sobie w głowie teraz właśnie taką drogę. Zaczynasz od punktu A, czyli od dzisiaj, do punktu B, czyli do miejsca, w którym chcesz się znaleźć. Droga pomiędzy tymi punktami powinna być prosta lub jak najbardziej prosta. I uwaga, każda osoba, która nie podejmuje działania, nie podejmuje pierwszego kroku, skreśla już na starcie swój punkt A. Błądząc, nigdy nie docierając do punktu B, czyli do obranego celu. Oczywiście ten pierwszy przykład, czyli prosta linia do celu, bardzo często wygląda wyboiście, czyli zdarzają się w trakcie jakieś trudności, problemy, ale na tym właśnie polega życie. Dlatego, mój drogi słuchaczu, podejmij działanie, nie obawiaj się ryzyka, bo największe ryzyko ponosi ten, który nie podejmuje działania. Jeżeli ten odcinek był dla Ciebie wartościowy, nie zapomnij zostawić 5 gwiazdek na Spotify i udostępnić go innym, aby mogli czerpać z niego wartość. Słyszymy się w następny wtorek o godzinie 18:30. Samych sukcesów. Cześć.